Cześć, witajcie na naszym kanale. O nie, przepraszam, sorry. Cześć, witajcie na naszym kanale Bombowe Metamorfozy, czyli jak zrobić coś z niczego.
Z niczego. Albo z czegoś. Zależy, jak popatrzymy.
Coś nam może wyjdzie, może nie wyjdzie. Spotykamy się w tej, w tej sypialni u, można powiedzieć, naszego znajomego, który zaufał nam i dał nam do wykonania dwie rzeczy, kuchnię i sypialnię. W tymże projekcie nie było wykończenia tego łóżka sypialnego. Tu nie było łóżka, w związku z powyższym musieliśmy, musieliśmy, przyszliśmy teraz i dokończamy ten projekt. Co tu będzie zmienione? Ano to, że tutaj będą jeszcze półki. Jak zobaczycie, to jest łóżko, które ma tutaj wykończenie czarne, czarno, czarny, czarny materiał. My musimy to teraz wymierzyć.
A czarne? Bleh.
Nie, czarny nie, biały, oczywiście wszystko w kolorze, w kolorze szafy. No to co, zaczynamy. Zobaczycie, jak to wygląda troszeczkę od kuchni.
No to, to jak tu będzie w końcu?
Sypialnią był dosyć duży problem, ponieważ to jest bardzo duże pomieszczenie. Jak na moje warunki, to jest pomieszczenie praktycznie w kwadracie sześć na sześć na pięć, prawie trzydzieści metrów kwadratowych. I ciężko było tu coś ustawić. Chcieli tutaj dwie rzeczy. Chcieli podzielić część sypialnią, sypialnianą z taką częścią rekreacyjną, za którą, za którą za chwilę zobaczycie. I był problem, jak to wszystko podzielić, gdzie położyć łóżko, gdzie szafę, gdzie telewizor, gdzie lampy.
Gdzie kuferek?
Mieliśmy tego, gdzie kuferek, mieliśmy tego, e, mieliśmy z tym problem dosyć duży, dlatego poprosiliśmy naszą znajomą panią architekt, panią Katarzynę Neumann. E, link do jej strony e, zobaczycie e, na naszym kanale poniżej. E, zapraszamy na jej stronę, bardzo ciekawe rozwiązania. Zajmuje się e, aranżacją wnętrz dla dzieci.
Po prostu wejdźcie tam, zobaczcie, może was, was również zainspirować, jak również wam pomóc w pewnych kwestiach. No i rozmawialiśmy na ten temat, prosiła, żeby przesłać jej wymiary tego pomieszczenia, rozkład okien i zaproponowała nam w sumie trzy rozwiązania, na których znajomi zdecydowali się na jedno, czyli wyciągnięcie łóżka sypialnianego z szafą, którą musieliśmy na wymiar zrobić. Może nam się udało, może nie. Po, po tej stronie oczywiście duża szafa e, typu Komandor, składająca się z czterech, e, z czterech skrzydeł, ale też e, zwieńczona taką bardzo fajną półką. Mówią, oni lubią czytać, gdzieś te książki można położyć, mówi to Kasia mówi, jeszcze dołożymy tutaj półkę na tego typu gadżety. E, I tak to mniej więcej wygląda. Oczywiście telewizor mniej więcej na środku. Do tego wszystkiego fajne, zwisające lampy na środku sypialni. Również wycyrklowaliśmy, bo łóżko jest dosyć duże, ma wymiary zewnętrzne dwa metry na metr dziewięćdziesiąt. Także ustawione jest praktycznie centralnie w tej sypialni. Schowaliśmy oczywiście przewody pod telewizor, żeby nie gdzieś tam nam niepotrzebnie zwisały. I co jest naszą pracą? Naszą pracą oprócz łóżka i oprócz szafki telewizyjnej praktycznie wykonaliśmy wszystko sami, począwszy od szpachlowania podłogi, malowania elektryki, szafy jednej, szafy drugiej, montażu drzwi, montażu elektryki, przewodów i czego tam jeszcze. Marek, ja już się znowu nagadałem, powiedz coś, no.
Naprawdę? Potwierdzam. Dobrze.
Udało się. Cały Marek. No jak przejdziemy, to może przejdźmy sobie teraz w tą stronę. Mniej więcej. No chodź tu, chodź tu Marku, Marku, daj, chodź.
No idę, idę, idę.
Także e, przechodzimy do tej e, części, gdzie oczywiście tutaj sobie e, odpoczywają, przy, oglądają sobie telewizję. Tu jest nudno, znaczy za oknem jest fajnie, bo mają bardzo fajne, bardzo fajny krajobraz. No i tutaj Kasia zaproponowała również szafkę, żeby odciąć tą część sypialnianą od części rekreacyjnej, już za chwileczkę do niej dojdziemy. Natomiast ona tu miała być zamknięta, natomiast właściciele nie chcieli się jednak zgodzić i tutaj przyszliśmy na kompromis. Jak zobaczycie na projekcie, bo będzie to również pokazane. Tu generalnie miała być również ta szafka ażurowa, zamknięta, ponadto yy, i przechodziliśmy w tamtej stronę. Natomiast oni jednak chcieli, żeby było im wygodniej, w związku z tym szafka powstała z tyłu. No i przechodzimy tutaj do tej yy, części rekreacyjnej, gdzie jak widać mogą się odprężyć po wyspaniu, mogą wejść sobie na orbitreka, mogą, mogą sobie wejść na wioślarza, oglądają sobie telewizję, mogą, mogą również i tutaj palić zbędne kalorie, także w dwóch miejscach, może tego nie powinienem mówić, ale tak to jest. No i oczywiście ta fajna szafka, która tak de facto została dołączona i wkomponowana do tego całego projektu.
Bardzo fajnie, można sobie go zagospodarować. E, też jest właśnie to wszystko oddzielone, szafki na dotyk. Bardzo fajnie, bardzo fajnie można wykorzystać dodatkową przestrzeń. I powiem Wam szczerze, że e, dzięki pomysłowi Kasi temu projektu, temu projektu fajnie uzyskaliśmy fajny, bardzo fajny efekt. E, oni są bardzo z tego zadowoleni, się cieszą. Oczywiście znowuż, e, znowuż dzięki temu e, mogliśmy, dzięki temu, że tutaj jesteśmy z Wami, przede wszystkim na naszym kanale. O! Ale bardzo Was prosimy o subskrypcję, tam jest na, na dole dzwoneczek, lajki również, e, robimy to cały czas z pasji. No i dzięki temu, że im się to spodobało, wyrazili zgodę, że mogliśmy nakręcić również i tą metamorfozę, z czego jesteśmy im bardzo ogromnie
Wdzięczni.
Wdzięczni.
i szczęśliwi, <laughs> szczęśliwi miał Marek powiedzieć, ale jak zwykle mu to nie wyszło.
Potwierdzam wszystko, co powiedziałeś.
No i cóż, nie było tu nic, robimy tak, jest to. To wszystko w tym kanale. Mam nadzieję, że Wam się również i ta odsłona podobała. Do zobaczenia w następnych bombowych metamorfozach i do zobaczenia.
Hej.
Nara.